Witajcie, aniołki, w kolejnym filmie. Wybaczcie za to, iż nie wstawiałam filmów regularnie i za to, iż kanał nie posiada strony głównej, ale że tak powiem, mój komputer umarł. Dzisiaj przychodzę do Was z ważnym filmem, a mianowicie dlaczego ludzie nienawidzą satanistów. Dlatego proszę, oceń ten film, w komentarzach zostaw hashtag stopnienawiściwzględemsatanistów. Nagrywam to, ponieważ ostatnio zdałam sobie sprawę z tego, jak bardzo ludzie szykanują, obrażają i nienawidzą satanistów. Oczywiście nie twierdzę, że każdy tak robi. Najbardziej satanistów nienawidzą i boją się katolicy, uważają ich za heretyków i dlatego też często obrażają, chociaż wiemy, że religia katolicka nie powinna nikogo obrażać. Wśród chrześcijan panuje wciąż przekonanie, iż sataniści składają krwawe ofiary, urządzają orgie, sprowadzają śmierć na niewinnych, a tak nie jest. Rytuały, do których potrzebna jest krew, owszem, istnieją, ale zamiast zdobywać ją poprzez ukatrupienie kozy, zdobywa się ją nakłuwając swój palec, jak przy mierzeniu poziomu krwi przez cukrzyków. Orgie, no cóż, czy to sataniści, czy katolicy, buddyści, czy inne religie, to nie ma wpływu. Tutaj chodzi o upodobanie ludzi, składanie ofiar z ludzi. No cóż, naprawdę ktoś jeszcze w to wierzy? Katolicy często uważają, że sataniści to sami źli ludzie. No cóż, co tu powiedzieć, w każdej religii są dobrzy i źli ludzie, tyle że sataniści, czyli potocznie czciciele zła, czczą demony, ale uważają je za te dobre, a Boga za tego złego. Tutaj mówię o satanizmie duchowym, opętanie. Tutaj już kiedyś wspominałam, ale czy to katoliccy księża, czy po prostu chrześcijanie twierdzą, iż satanizm doprowadza do opętania, a dla jasności tak nie jest. No bo dlaczego demon, oczywiście pomijając fakt, w co sataniści wierzą, jeśli chodzi o opętanie, dlaczego miałby opętywać kogoś, kto stoi już po jego stronie? Ogółem zły obraz satanizmu propagują często media, czy to na przykład filmy dokumentalne o opętaniu, czy filmy o tym, aby nie obchodzić Halloween i dlaczego, albo jeszcze lepiej, największe ściemy przekazują lekcje religii, które mamy od dziecka praktycznie. Tutaj serdeczne pozdrowienia dla mojej pani od religii z podstawówki, razem z serdecznymi wyrazami nienawiści. Ale wracając do filmów. O ile filmy o opętaniu jakoś zniosę, i tutaj chodzi o komercyjne produkcje, to filmy głównie o satanizmie doprowadzają mnie do śmiechu. Dlaczego reżyser nie może zapoznać się z tematem przed napisaniem scenariusza?
I tym optymistycznym akcentem pora zakończyć, zanim posypię falę nienawiści na katolików i ich średniowieczne podejście do niektórych spraw. Prawdopodobnie jest to pierwsza część filmu, może nagram jeszcze drugą. Jeśli film Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę, komentarz oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. Wpadnij na mojego Snapchata i Instagrama, zaproponuj pomysł na film. Do następnego.